Halo, a tu właśnie teraz przedstawiam wam właśnie to konto Statki Mentor. O. Yy, po możecie zobaczyć na wyświetlenia, widać bardzo dużo. Yy, ponad 735 tysięcy ponad wyświetleń i ponad 155 subskrypcji. I najpopularniejszy filmik ma 212 tysięcy wyświetleń ponad. Więc zapraszam na to konto. Dużo filmików, zarobi filmików. Możecie oglądać na rok.